Cześć. Dzisiaj będzie ostatni odcinek Patyków i Badyli Urszuli Zajączkowskiej. I tak sobie myślę, że to jest świetna pora jednak. Taka zimowa, przechodząca w przedwiośnie, kiedy po prostu drzewa są nagie i bardziej widać te gałęzie. I nie tylko drzewa są nagie, ale wszystkie inne rośliny też wyglądają na takie bardziej anatomiczne wręcz. Cokolwiek to znaczy. Mokre dywany. Granice wymiarów zarówno naszego ciała, jak i czasu, w jakim musimy się zmieścić z całym swoim życiem, utrudniają szanse poznania rozmaitych innych składowych istnienia, które przez cały nasz byt są niemożliwie blisko nas. Bo nasze wymiary, także wymiary wyobraźni, silnie dławią zdolności odczuwania. Marne mamy więc szanse, by te mniejsze albo potwornie wielkie, żyjące lub nieżyjące cząstki wszechświata tymczasowo zamieszkały na ziemi lub też zupełnie daleko od niej rozpostarte. Zaledwie na moment dostrzec i przeżyć. Nie szuka się tego, czego nie ma w wyobraźni. Istoty niedostępne dla oka, zbyt krótkotrwałe, albo też nieskończenie, okropnie, zwyczajnie powszechne, więc niemal przezroczyste, jednak są. Tak też w lesie nie rosną tylko drzewa. Pośród tysięcy gatunków mniejszych od nas i od drzew są na przykład mchy. Dotykaliście ich kiedyś z prawdziwą uwagą? Bez myślenia o czymkolwiek innym? Czuliście ich sprężystość, gdy smagaliście dłonią ich wierzchołki? Zatrzymaliście kiedyś oczy na ich zielonych poduchach nieco dłużej niż na sekundę? Mchy, zwilgotniałe leśne dywany, kobierce splecionych łodyżek, olbrzymy dla owadów, nieme podłoże dla stóp racic i pazurów. Mszaki są jedną z najstarszych grup roślin na świecie, a także jednym z pierwszych kolonizatorskich, zuchwałych pomysłów roślin na to, jak zagarnąć dla siebie pustą do tej pory ziemię.
Wyewoluowały ponad 500 milionów lat temu i, czy to nie porusza? Już bardzo dawno temu znalazły najdoskonalszą formę i sposób życia, stawiając głównie na minimum i są temu postanowieniu wierne do dziś. I dotyczy to właściwie wszystkich 25 tysięcy gatunków. Każdy cechuje umiarkowanie i minimalizm przestrzennej formy. Funkcjonalny, uniwersalny, prosty modernizm. Kiedy dotykam listków płonnika, wiem, że on tego nie chce. Moja ciepła dłoń pokryta grubą skórą, tłuszczem i wilgocią jest istotnie ciałem obcym, ciałem o bardzo innych właściwościach materii niż jego listek, więc roślina od razu wchodzi z tym moim obiektem w interakcję. Ja tego nie czuję, ale dobrze wiem, że tak jest. Różnice potencjałów zawsze poruszają energię. Mchy w zdecydowanej większości są roślinami poikilohydrycznymi, co oznacza, że będą wyglądać tak, jak woda im na to pozwoli. Jeśli otacza je chmurka wilgoci, przezroczysta para lasu albo uwalniane kropelki z przesiąkniętego deszczem runa, to wtedy wyglądają jak mchy. Ich wysycone komórki, jak mikrobaloniki otoczone elastycznymi ściankami, będą tworzyć formę pełną rośliny nawodnioną, sprężystą i w zasadzie taką jej postać rysuje się od wieków w książkach. Tak się o niej myśli. A przecież nie jest ona jedyna. Czasem wystarczy, że w luce między koronami drzew skupiony pęczek promieni rozgrzeje runo. Zwiększy energię wody, a ta zacznie z ciała mchu uciekać. Tak samo łatwo, jak się tam dostała, parując wprost z komórek. W kilka chwil mech przybierze postać zwiniętego zielonego wiórka, cała kępa zaś będzie wyglądała jak martwa. A potem znowu na wieczór skropliny osadzać się będą w dnie lasu. Mchy spęcznieją, nastroszą listki, rozpościerając je na boki, dotykając się, stworzą zespół wspierającej się kolonii. Rośliny te są bowiem niebywałymi sensorami bliskości wody.
Jako pierwsi najeźdźcy ziemi nie mają zbyt wielkich zdolności do rozporządzania wodą w swoich ciałach, a tym bardziej do jej magazynowania. Większość nie ma nawet tkanek przewodzących. Są jak zielone włóczki lasu, całym swoim ciałem chłonące wodę i z lekka ją oddające powietrzu, w zależności od tego, czy w przestrzeni jest wody brak, czy nadmiar. Ektohydryczność, czyli pochłanianie wody całym ciałem, nie przez korzeń, którego mchy nie mają, jest wyjątkową cechą tych roślin. Mchy w większości nie mają też nawoskowanych tkanek okrywających jak igły sosny czy połyskujące trawy, a tylko cieniuteńką błonkę całkowicie zależną od otaczającego środowiska. Nie mają też kory, są więc jak odarte ze skóry wstawione w las wnętrzności roślinne. Można wszystko zobaczyć bez krojenia. Zdecydowana większość z nich jest zatem czułymi hydrografami lasu. Wytrzymują niebywałe wodne wstrząsy graniczące ze śmiercią i czule rysują obrazek lasu zasuszonymi, zwiędłymi witkami albo prężnymi, pełnymi życia i zieleni nastroszonymi łodygami. Jest woda albo jej nie ma. To wyrażą od razu, wciąż z niezwykłą wytrzymałością zachowując w sobie życie pomiędzy tymi skrajnymi stanami. Mrzawka czy słońce, a w nich oceany albo pustynie. Wyrywam z kępy gametofit złotowłosu strojnego i podnoszę. Po minucie jego listki tracą żywą zieleń, schną, ciasno zaplatają się wokół łodyżki, a wtedy moczę go w leśnej kałuży i w kilka sekund wszystko na nowo w nim się otwiera i w oczach zmienia się jego kolor. Zmartwychwstał. Mszaki nigdy już nie będą wielkie. Ten najpokaźniejszy z nich, australijska dawsonia, sięga kolan. Inne tarzają się po ziemi. One nie mają tkanek mechanicznych, tak jak nasze kości obleczone w miękkie mięso i narządy metaboliczne, i jak drewno u drzew, na które naciągnięte jest łyko, bo tkanki wzmacniające rośliny stworzone zostały znacznie później. Mszaki nie mają sztywnych włókien ani grudek twardych ziaren sklereidów. Nie formują przyrostów drewna, nie są otoczone sztywnym cylindrem kory, nic z tych rzeczy.
Ich łodyżki w środku wyglądają jak gąbka wypełniona wodą, prawie jak kostka arbuza. Komórki cienkościenne, a w nich głównie woda, to całe stworzenie. Tylko te bardziej zaawansowane, nowatorskie wykształcają w rdzeniu skromne komórki, nieporadnie przewodzące wodę. Wyglądają one jednak jak kilka okruchów wysypanych na środek posadzki. To są hydroidy. Cicha zapowiedź, pierwsze zdanie dalekiej podróży roślin w kierunku ewolucji drewna, która wciąż u roślin trwa. Tworzenie wewnętrznej architektury szlaków rozprowadzania i kontrolowania zachowania wody jest wielką sztuką organizowania intymnej przestrzeni ciała roślin. Mszaki rozpoczęły to poprzez wyrysowanie w sobie skromnej ścieżki dla wody w centrum łodyżki. Wszystko to i tak jest ogromnym postępem ewolucyjnym. Myślę, wyobrażając sobie zielone galarety pierwotnych roślin, brunatne flegmy pradawnych glonów, zaślimaczone śluzem osady bakterii wyzierające ze skał, osuszających się oceanów, dające początek późniejszym lasom, stepom i łąkom. Patrząc w mchy od środka i na mchy w lesie, widząc ich ażurowe skupienia, nie sposób się nie zdziwić, jak to się dzieje, że są w stanie zachowywać swoją formę, że tworzą stabilne postacie. To niezwykły wyczyn u roślin, że przed milionami lat przestały raczkować, tarzać się po brzegach i wreszcie wstały. Samodzielnie. Jak to więc możliwe, że mchy pozbawione korzeni, bez sztywnych tkanek, mając w sobie niemal tylko wodę, na dodatek pulsującą w rytm jej obecności w kapryśnym otoczeniu, nie wywracają się? Odpowiedź wydawała mi się tak niemożliwa, że najpierw okropnie się nią zawstydziłam. Potem przez 2 lata eksperymentowałam, skubałam i patrzyłam, by spróbować dowieść, że może jednak to złudzenie ma w sobie ziarno prawdy, że to tylko dlatego, bo mszaki żyją w grupach, bo nigdy nie żyją same? Nie widziałam nigdy pojedynczej łodygi mchu, co zauważać mam zwyczaj u drzew czy różnych innych roślin. Mszaki zawsze są blisko siebie i tu tkwi opowieść o ich sposobie na suchą przestrzeń, na własne niedoskonałe, delikatne ciało, nie prężące się sztywnymi badylami, a wysycające się tylko czasem wilgocią z powietrza. Woda buduje tkanki mszaków. Tkanki tworzą więc konstrukcje nietrwałe, bo akwarystyczne, zamknięte w celulozowych, szklistych ściankach komórek jak bibułki. Dlatego muszą żyć obok siebie. Tak właśnie myślałam. Zaczęłam zatem studiować, doświadczając co krok mroków niewiedzy, bez przerwy widząc wielkie nic. Studia jednak trwały. Wybrałam tylko 3 gatunki, jakie najczęściej spotykam w lesie, bo skoro są, to znaczy, że umieją sobie poradzić.
Złotowłos strojny, bielistka siwa oraz widłoząb miotlasty. Pierwszy tworzy ciemnozielone kępy z nastroszonych gwiazdkowato łodyżek, z których wyrastają długie, żółto-czerwone lub brązowe sety, a na ich końcu są zarodnie. Na takiej kępie zatrzyma się szyszka, a często też mniejsze gałęzie. Bielistki siwej trudno nie zauważyć przez jej osobliwe sine poduchy, jakby czupryny głów wyrastające wprost z ziemi. Pojedyncze okazy rosną jak zbite w kępie, że same się zabijają przez niedobór światła. Rozdarta kolonia pokaże, że to, co w niej żyje, to tylko wierzchnie zielone witki, a na większość wypukłości składa się zbrązowiały i mokry trup. Widłoząb miotlasty tworzy łukowato zagięte listki, cały zaś jest zwykle zaczesany w jedną stronę. Rośnie w drobnych, dość gęstych kępkach, ale nie aż tak strasznie gęstych jak bielistka. Niezwykle trudno jest zajrzeć do wnętrza takiej kolonii bez naruszania jej, bo każde odchylenie liścia grubym palcem, wyginanie łodyżek jest zmianą konstrukcyjną, więc zawsze w jej końcowym obrazie nieprawdą. Przez mikroskop skaningowy można oglądać niektóre właściwości architektury mchów. Kolumienki, tarasy, wsporniki i balkony listków. I rzeczywiście w czasie wielu godzin siedzenia i patrzenia, w pełnej rezygnacji z własnej skali percepcji, niemalże kurcząc się do wielkości kilku centymetrów, gdy przed oczami jest tylko monitor podłączony do mikroskopu, a w komorze schowane są mikrofragmenty lasu w postaci skromnej szczecinki mchu, to właśnie wtedy istnieje szansa zobaczyć ją wreszcie naprawdę. Kępy mchów są samotworzącą się spójną formą, zbudowaną z indywiduów, wspierającą się przez listki, przez ich bezpośredni dotyk. Muszą więc rosnąć blisko siebie, mieć się cały czas pod ręką. U złotowłosu listki są zakończone haczykowatymi wyrostkami, dzięki czemu mogą się zazębiać i trzymać mocniej. Z kolei lejki liści u bielistki wystawione w niebo, jak ruloniki z kartki papieru, sprawiają, że trudniej się przełamują pod ciężarem wody czy śniegu, a łukowato wygięte liście u widłozębu być może działają jak sprężynki. Są też jak rynienki, które mogą zbierać wodę z atmosfery i wprowadzać ją wprost do środka roślin. Złotowłos. Bielistka. Chociaż może lepiej by było tak. I jeszcze widłozęb.
Dzięki temu, że ciała mchów po jabłkach. Dzięki temu, że ciała mchów są niemal przezroczyste, patrząc na nie widzimy ich wnętrza, tyle że bez anatomicznych detali, które w naszych oczach są zamazane nieostrościami, więc jawią się tylko odcieniami zieleni. Stosując wyjątkową substancję fluoresceinę, mogłam podejrzeć je głęboko, bo gdy fluoresceina dostanie się do żywej komórki, podświetlona lampą UV, rozświetli się jak neon, przez co jak rzadko kiedy można przyglądać się objawom życia rośliny w sposób bliski ideałowi, nie dotykając jej, nie przecinając. Patrzyłam więc na nią jak na plątaninę szklanych naczyń, w których przemieszczał się roziskrzony barwnik. Patrzyłam, jak się w roślinie przeistacza światło. Już po chwili w suchej przestrzeni laboratorium wszystkie liście łodyżek złotowłosu zasychają. Zawijają listki, poszczególne rośliny tracą zatem ze sobą kontakt. Nie dotykają się. Kropla wody z fluoresceiną zapuszczona na wierzchołek łodygi ożywia roślinę momentalnie. Wewnętrzny strumień rozbłyskuje na jasnozielono. Zapalam w niej neon. Roślina rozpościera na bok listki i wtedy dzieje się rzecz niebywała. Liście dotykające ciała sąsiada przez ten kontakt przekazują mu wilgoć. Widzę to wyraźnie w rozświetlonym potoku. Nawodniony liść rozplątuje się, rozkładając liście na boki. Dotyka innej, stojącej obok zastygłej, suchej łodygi i woda niesie się między nimi. A ja widzę płynące światło. Dzięki takiej geometrii kępy, dzięki temu, że liście się stykają, mogą rozprowadzać wodę między sobą, nie posiadając korzeni ani systemów wewnętrznego, samodzielnego przewodzenia wody. Jakże to inne od drzew. Mchy tworzą złożony i zorganizowany organizm i myślenie o nich jak o pojedynczych okazach, rysowanie ich jedną kreską jest jak mówienie o oceanie na podstawie jednej fali. Skoro rośliny w grupie rozprowadzają wodę między sobą, podają ją sobie, dzielą się nią wodę, która je tworzy, wypełniając przestrzenie ciała, wodę, która utrzymuje komórki w stanie aktywności i daje szansę na przeżycie, wodę, która pozwala na wstępowanie w nowe obszary, na eksponowanie się na obce. Jeszcze raz.
Skoro rośliny w grupie rozprowadzają wodę między sobą, podają ją sobie, dzielą się nią, wodę, która je tworzy, wypełniając przestrzenie ciała, wodę, która utrzymuje komórki w stanie aktywności i daje szansę na przeżycie, wodę, która pozwala na wstępowanie w nowe obszary, na eksponowanie się na obce wiatry i tereny, to czym jest dla mszaków kropla deszczu po suchym dniu? Czym jest ta kropla widziana w ich skali, czyli bardzo innej niż nasza, ogromną, gęstą, lepką i bardzo ciężką, bijącą w ich wierzchołki kulą, wewnątrz której, schowane pod grubą warstwą powłoki, są te niezbędne i rozdygotane cząsteczki H2 i O. Jak forma mszaków będzie współgrała z opadem z nieba istoty ich metabolizmu? Kępka mchów w maszynach Politechniki, kable, przyciski, układy scalone, wybebeszone nagrania uderzeń kropel w liść, kamera, start. Potem analizy, pomiary. Płakać mi się chciało dopiero po wszystkim. Woda w zetknięciu z wierzchołkiem złotowłosu wypełnia go jak kielich, obmywa listki i przyklejona do łodyżki stacza się wolno, bez najmniejszych rozprysków, bez kroplenia, jakie znamy, gdy deszcz opada nam na czoło, albo gdy rozrywa się na drobiny w kałuży. Woda zalewa mchy, a one podają ją dalej. Liście w wilgoci kleją się do siebie z jeszcze większą siłą, jeszcze silniej się trzymają. U bielistki jej nastroszone listki działają jak lejki, wciągają wodę do wnętrza kępy, wnika ona w nią gładko, jakąś niebywałą postacią, zjawiskiem surrealistycznego pochłaniania, panowania nad nią absolutnego, a do tego ciężko mi było się przyzwyczaić, mając w tyle głowy, że patrzę przecież na żywą, pryskającą wodę, jaką znam ze swojego życia. Na łukowato wygiętych listkach widłozębu kropla rozkłada się jak na wystawionych w deszcz językach i znowu rzeźwi, nawadnia, moczy je i w nadmiarze ścieka torem geometrycznym niżej do liści, które ją przechwycą. Myślę, że tyle wystarczy. Żeby przeczytać więcej, sięgnijcie po książkę Urszuli Zajączkowskiej i zanurzcie się po czubek głowy w naturze. A teraz miejcie dobry dzień i dużo słońca. Cześć!